Hej, dziś będę robić wszystko, aby dostać domek, który jest dostępny w karnawałowym update'cie. Już sobie lecę i pokażę Wam dokładnie, o jaki domek mi chodzi. O, tam jest jeden domek, ale wiadomo, że może nie wszyscy wiedzą, o co tam dokładnie chodzi. Bo w miejscu, w którym był wcześniej, yy, był, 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 w którym była wcześniej galeria, teraz znajduje się park rozrywki dla dzieciaków. Ale nie wszystkich, bo ja też się tutaj bawię, więc no, no, no. I teraz ogólnie zacznę sobie od zabaw, na które zbieramy sobie tikety. I dzięki tym tiketom możemy kupować wiele, wiele rzeczy. Na przykład tutaj za stówkę mamy e, taką rzecz, tutaj następne, tu, tu i tu. I teraz tak, i tu jest domek. A tam są jeszcze jakieś rzeczy, które będą dopiero za sześć dni niestety, ale jestem również bardzo ciekawa. Więc ja dziś robię wszystko, aby zdobyć prawie osiemset tiketów. <laughs> To matematyka. Ja nie chodzę już do szkoły, mnie matematyka tak dobrze nie działa. Więc ja sobie zaczynam gierki i mam nadzieję, że zbiorę bardzo szybko te, yy, te, te dużo, dużo, dużo tiketków, bo ja bym bardzo chciała ten domek. A ogólnie, jeśli oglądaliście update u mnie, który robiłam, yy, to widzieliście na bank, na milion procent, że właśnie na końcówce pokazałam, jak wygląda ten domek. Bo tutaj go mamy w takiej miniaturce i tak dalej, wszystko fajnie, ale e, mi chodziło o to, żeby pokazać go, jak on wygląda właśnie, jak jest taki duży już postawiony i no, wiadomo, wszystko jak to tam wygląda. I wyglądał bardzo dobrze i stwierdziłam, że go chcę, a już jak zobaczyłam tą miniaturkę, to stwierdziłam, że on jest przepiękny i ja go chcę. I teraz muszę zrobić wszystko, aby go zdobyć. Zostało mi piętnaście sekund. Ja muszę postrzelać tutaj dużo, dużo baloników, a one są ogólnie tak e, rozrzucone po mapie i po prostu w nie muszę strzelać. Tak, tak, tak. I mam nadzieję, że uda mi się postrzelać dużo. E, ostatnio najwięcej miałam dziewięćdziesiąt coś. Dobra, jakiś nowy skin odblokowałam. Czekajcie, dam sobie od razu głośność większą, bo tak to prawie nic nie ja nie słyszę i prawie wy nic nie słyszycie. Dobra, i ile dostałam teraz y, ticketów? Jestem bardzo ciekawa, czy ja w ogóle dostałam jakieś tikety? <gasps> Stówka to jest pięćdziesiąt. Gdzie są moje tikety? Halo? Co tu się wydarzyło? Dlaczego ja nie... O nie! Ja nie dostałam tiketów! Nie, no to czekajcie, czy to dwie rundy? Kurczę, nie pamiętam. O nie, o nie. Przed chwilą w to grałam i już tego nie pamiętam. Dobra, czy, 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 czy. No, ale ja jestem jakaś, nie wiem. Krzywo mi to wszystko idzie. Dobra, tu jest dużo. Na szczęście poszłam na prywatny serwer i tutaj jestem sama. E, I nikt mi tutaj nie będzie przeszkadzał, ani tuptał przede mną i nie będzie mi zbijał moich balonów. Więc ja jestem tutaj sobie sama i mam bardzo dużo miejsca. E, oj, coś tam, coś tam, pyk, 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 tu, tu, tu. Spróbuję coś mówić, ale się tak skupiam, żeby w ogóle powstrzelać troszeczkę tych balonów, Że za- zapominam totalnie mówić. <laughs> Widzicie, jak to ze mną jest? Dobra, dziesięć sekund zostało. Ja mam nadzieję, że jeszcze kilka strzelę. Tam jeszcze widzę kilka. O nie, przeładowanie broni, kurczę. Ile miałam teraz najwięcej? sto trzydzieści coś. I ile dostałam ticketów? pięćdziesiąt. Ho, oszustwo, no przecież kilka razy miałam po stówce. Dobra, nieważne. Ja teraz zaczynam tutaj hardcore. I lecimy. Pierwsze w ogóle mi się wydaje takie oszukane. Totalnie jakby mi nie zaliczyło tego. Mimo że nie wiem dlaczego, ale może nie można wychodzić e, z tej miejscówki, ale to by było też trochę bez sensu, bo balony y, latają wszędzie tam, więc nie wiem, o co z tym chodziło, ale dziwna sytuacja. Tu kurczę, ja po prostu strzelam. Ja strzelam, ja nie patrzę, ja strzelam, ja próbuję postrzelać dużo, ale często mam jakieś blisko siebie i w ogóle te przeładowania broni bardzo często są. Widzicie? O, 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 jakieś takie, jakby one w ogóle nie wczytywały się. Niektóre, kurczę, są jednak takie rzeczy, które tutaj średnio wychodzą, powiem wam. Jakieś takie strzały niektóre średnio idą. Ale dobra. Na tym chciałabym uzbierać sobie dość sporo, dlatego tak kombinuję. I, i, i czy uda mi się stówkę strzelić? Wątpię. O, dobra, udało mi się. sto jeden. <laughs> O, widzicie? I teraz mi policzyło, czyli za każdym razem jakby muszę brać broń. Dobra, ja spróbuję dobić do czterystu i wtedy się do was odezwę. Patrzcie, jaką ilość teraz uzbierałam i teraz dostaję następne pięćdziesiąt ticketów. Kurczę, jednak mi się nie opłaca strzelać w ogóle więcej niż stówkę, bo teraz strzeliłam sto pięćdziesiąt coś około i nie dostałam, więc opłaca mi się jedynie strzelać stówkę, jeśli chodzi o tikety. Więc nie będę strzelała wtedy więcej i muszę y, zacząć liczyć, jak ja wtedy strzelam. Dobra, mam teraz czterysta dwadzieścia, brakuje mi jeszcze trzysta osiemdziesiąt, kurczę. I teraz rozkminiam tak, na czym się tutaj pobawić. Raczej pójdę teraz na to i sobie pojeżdżę chociaż dwa razy, żeby mi się nazbierały te etykiety, chociaż to sporo czasu zajmuje, bo zanim jeden tutaj y, się zatrzyma, zanim drugi, trzeci, czwarty, piąty, naprawdę dość sporo to zajmuje, ale dosłownie nie musimy ruszać myszką ani niczym, po prostu sobie mogę siedzieć. A szczerze powiem wam, boli mnie po tym ręka, naprawdę po tym strzelaniu kilka razy boli mnie ręka. Więc ja sobie teraz z tego skorzystam, moja ręka odpocznie od tej myszki wreszcie i przejadę się dwa razy tym diabelskim młynem i dopiero wtedy pójdę znów strzelać z broni. Dobra, i mam następne pięćdziesiąt ticketów i teraz mam pięćset dwadzieścia, więc sobie myślę, co by tutaj wziąć, czy te piłeczki, o patrzcie, teraz się uda.
Teraz się normalnie udaje, bo nie ma ludzi, a przed chwilą była y, bardzo duża ilość ludzi i trudno w ogóle było mi e, pobawić się tymi piłkami. Kurczę, ja też powinna się ruszać, ale mi się jakoś tak y, za bardzo y, nie chce, bo ja zaraz po prostu nie będę trafiać. Ja jestem w tym bardzo lipna i za to też w ogóle mamy tikety, więc bardzo, bardzo fajnie. Kurczę, ja jestem mega słaba w takie gierki, jeśli chodzi o piłkę czy coś tam. Mam już osiemset dziesięć tiketów i mogę iść odebrać mój ukochany domek. Tak, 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 wymieniam tikety i mam domek. Zostało mi dziesięć tiketów, więc idę teraz go zrobić. Czy on gdzieś będzie na samym dole? Tak, jest, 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 jest. Ja mam nadzieję, że on zostanie na stałe. Błagam o to, proszę, proszę, proszę. On jest przepiękny. Jak widziałam u zupki chińskiej, to on jest przecudowny. Mi się tak on bardzo podoba. Tu możemy się bawić, coś tam, coś tam, huśtaweczka, tak dalej. Dobra, ale teraz spróbuję sobie zrobić domek w kolorze. <gasps> Pięknie, pięknie, pięknie. I wchodząc do domku musimy jechać takim czymś, takim podnośnikiem. A domek tutaj wygląda tak. Oj, czekaj, czekajcie sekundę, <laughs> już wam pokazuję. Tutaj mamy takie pomieszczenie. Tutaj niżej schodzimy do takiego. Tadadam. I teraz muszę wejść na górę specjalnie. Tutaj, oj, wyżej przechodzimy do następnego pomieszczenia. Tutaj mamy łóżka i takie skrzynki, coś tam, coś tam. Znowu drzewo. I tutaj mamy bibliotekę i hopsa. I tędy, jak będziemy dobrze hopsać sobie tutaj na górkę, to będzie jeszcze jedno pomieszczenie. Nie, no. Ale ja jestem słaba w to. Tutaj mamy takie stopnie i wchodzimy do takiego pomieszczenia, w którym mogę patrzeć i sobie wszystko obserwować, całe miasto. Tak wysokiego domu już jeszcze chyba nie było. Więc dajcie mi znaka w komentarzu, która rzecz z karnawałowego update'u wam się najbardziej podoba. A jeśli chcecie więcej takich odcineczków z update'ów, to dajcie mi znaka w komentarzu. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!